Dzień dobry, Kazimierz Marczewski z redakcji Bolec.Info. Bardzo serdecznie witam dzisiaj prezydenta Bolesławca, pana Piotra Romana, w takim programie Question and Answer, czyli pytanie i odpowiedź. Panie prezydencie, od razu pierwsze pytanie.
Dobry, dzień dobry.
Bolec Lałuta pyta, słyszałem, że pana ktoś prześladuje, czy to prawda?
A może nie prześladuję, ale kierunek jest raczej nękania. To jest tak, że rzeczywiście co jakiś czas pojawiają się różnego rodzaju groźby. No w tej chwili więcej nie mogę powiedzieć, jeśli chodzi o nękanie, dlatego że sprawa jest w prokuraturze i na policji. Wczoraj składałem zeznania. Mam nadzieję, że ta sytuacja zostanie w jakiś sposób wyłagodzona i, i że osoba, która to robi, przychodząc do domu, przychodząc do urzędu, że trochę się zreflektuje.
Pani Ewa pyta, co z domem senioralnym budowanym przez szpital? Zero informacji, telefony na stronie internetowej nie są aktywne.
Proszę pamiętać, że szpital nie podlega prezydentowi, więc myślę, że to pytanie trzeba zadać albo panu staroście, albo panu dyrektorowi Kamilowi Barczykowi.
Agnieszka pyta, dlaczego sytuacja rynku pracy dla kobiet jest tak dramatyczna?
Czy sytuacja na rynku pracy w Bolesławcu jest najlepsza od trzydziestu lat? My mamy bezrobocie, poziom bezrobocia najniższy na Dolnym Śląsku po aglomeracji wrocławskiej, czyli wszystkie powiaty są za nami. Oczywiście wciąż jeszcze można dyskutować na temat wielkości wynagrodzeń i innych rzeczy, ale generalnie to z tego co wiem jest bardzo dużo ofert pracy, natomiast no, na pewno przydałoby się więcej ofert pracy dla osób z wyższym, lepszym przygotowaniem i z lepszymi wynagrodzeniami.
Od pana Ryszarda mamy pytanie, czy miasto ma w planach budowę komunalną na tani wynajem bez możliwości dojścia do własności?
Miasto ma taki plan, ale on będzie uzależniony od uruchomienia środków finansowych z programu rządowego. Teraz trwa bardzo poważna dyskusja. Wczoraj oglądałem kilka programów na ten temat. Ja myślę, że największym problemem w Polsce jest to, że około dwóch milionów mieszkań stoi pustych w Polsce. A one stoją dlatego, że prawo jest tak skonstruowane, że ludzie nie chcą meldować lokatorów. Proszę sobie wyobrazić teraz, jeżeli te dwa miliony mieszkań zostałoby zapełnione, to mielibyśmy około czterech milionów ludzi, którzy rozwiązaliby swój problem mieszkaniowy. Natomiast na, z naszej strony my realizujemy program mieszkaniowy, budujemy jako T B S, budujemy bloki mieszkalne przy ulicy Zwycięstwa, a mamy też kolejne tereny, na których możemy budować. Oczywiście proszę sobie zdać sprawę, że to są wielomilionowe inwestycje, a więc tutaj potrzebne będą specjalne linie kredytowe, żeby po prostu przeżyć, żeby miasto dało radę.
Teraz kilka pytań od anonimowego czytelnika, który nazywa się Brudno-Żółta Fortycja.
Dlaczego nie ma konsultacji społecznych przy projektowaniu na przykład basenów odkrytych? Dlaczego mieszkańcy nie mogą decydować, jak ma wyglądać miasto?
Jest bardzo dużo konsultacji, szczególnie jeśli chodzi o planowanie przestrzenne. Inaczej rząd Norwegii nie przyznałby Bolesławcowi nagrody za najlepszą partycypację, czyli najlepszy udział społeczny w planowaniu przestrzennym. Jeśli chodzi o koncepcję basenów, ona była wielokrotnie pokazywana, prezentowana i chcę powiedzieć, że koncepcja ta, która jest realizowana na ten park rodzinny, wodny, ona nie wyklucza również elementów związanych z tymi propozycjami dotyczącymi młodych ludzi, ponieważ po wybudowaniu tego obiektu, który będzie nieprawdopodobnym produktem ściągającym turystów i mieszkańców, my planujemy wrócić do Leśnego Potoku i na Leśnym Potoku właśnie te postulaty spełnić, czyli inaczej mówiąc, po takim liftingu zrobić tor, może nawet uda się pięćdziesięciometrowy do pływania wraz z miejscem do skakania i takie oddanie młodym ludziom tego terenu, który jest dość wyizolowany, więc można tam zrobić może nie Ibizę, ale jakieś beach party, Bahama Beach i można rzeczywiście to miejsce przeznaczyć na właśnie tego typu, tego typu atrakcje, bo rzeczywiście są ludzie, którzy tego potrzebują. Umieszczenie basenu e, takiego, o którym mówi tutaj Bolecnauta, spowodowałoby konieczność rezygnacji z tych urządzeń, które dotyczą tych e, najmłodszych dzieciaków czy dzieciaków trochę starszych, które tam będą miały raj. To będzie na pewno obiekt, jakiego nie ma w promieniu przynajmniej pięćdziesięciu do stu kilometrów. Nie ma takiego obiektu. Tutaj zapewniam Państwa, że już w czerwcu zobaczycie coś niesamowitego.
Co robią urzędnicy, których nie interesuje zdanie mieszkańców? Znaczy to jak gdyby od, od konsultacji kolejnej.
A ja mogę pokazać konsultacje na przykład na budynki, budowę budynków przy ulicy Zwycięstwa, gdzie było informowanie i było zaproszenie na debatę i proszę Państwa, na tą debatę przyszła jedna osoba. Więc to też jest tak, że wydaje się, że takim najprostszym elementem jest to, że mamy w Bolesławcu radnych, mamy portale internetowe, które przekazują w różny sposób opinie mieszkańców i mieszkańcy z tego bardzo dużo korzystają. Naprawdę, proszę mi wierzyć, my się wczytujemy w te opinie, bierzemy je pod uwagę przy podejmowaniu decyzji czy przy planowaniu jakichś kolejnych działań.
Kolejne pytanie od yy, Forsycji. Co napisane, jest przejęzyczenie widocznie, bo napisane, co z palcem na Zgorzeleckiej chodzi, co z placem na Zgorzeleckiej.
Plac na Zgorzeleckiej jest w tej chwili praktycznie własnością prywatną, bo ponieważ użytkownik tak został, tak zostało zdecydowane przez sąd. I to ten użytkownik ma pełne prawo do zabudowy tego placu zgodnie z planem zagospodarowania przestrzennego, który to plan zakłada budowę centrum takiego mieszkalno-usługowo-handlowego, ale to już decyzja jest w ramach no, użytkownika tego placu.
Kolejne pytanie. Dlaczego miasto pozwala na budowanie patodeweloperki? Też nie bardzo wiem.
Patodeweloperka, to trzeba pokazać gdzie. Ogromna większość mieszkań w Bolesławcu jest budowana przez bolesławieckich przedsiębiorców i znajduje szybko nabywców. Tu e, ostatnio chociażby uruchomienie kredytu dwuprocentowego spowodowało duże zainteresowanie e, mieszkaniami na końcu ulicy Staroszkolnej, o czym niedawno rozmawiałem. E, Jest ważne to, że w Bolesławcu w ciągu ostatnich kilku lat powstało tysiąc nowych mieszkań. I spora część z tych mieszkań jest już zasiedlona. No ja przypomnę chociażby teren pomiędzy ulicą Śluzową Gdańską, e, Lubańską i Garncarską, gdzie jeszcze kilkanaście lat temu były przecież pola i łąki. Sam tam wyprowadzałem psa na spacer, a teraz mamy ogromne, ogromne osiedle.
Kolejne pytanie od innego anonima. Dlaczego już nie bezpartyjni?
Projekt bezpartyjnych nie sprawdził się w ostatnich wyborach. My nie byliśmy dopuszczani do mediów. Uważam, że mieliśmy dobry program. Program, który obejmował bardzo dużą ilość dziedzin, ale niestety zarówno pisowska T V P, jak i T V N nie wpuszczały nas do mediów, czyli my nie mogliśmy tak naprawdę zaprezentować swoich postulatów. Natomiast dzisiaj układ jest trochę inny. Nam chodziło przede wszystkim o to, żeby pokazać, że ten duopol Platforma PiS nie jest dobry dla Polski. A dzisiaj mamy kilka przynajmniej ważnych i silnych instytucji partyjnych, takie jak Trzecia Droga czy Konfederacja, które rzeczywiście idą tym śladem, o którym my podążaliśmy. A przypomnę też, że jeśli chodzi o wybory samorządowe, to zazwyczaj to był Komitet Piotra Romana bądź też Komitet Forum. My w tych wyborach uznaliśmy, że nazwa Komitet Piotra Romana Forum Miasta nawiązuje do idei forum, czyli miejsca ścierania się opinii różnych i też do stowarzyszenia, które przez dwadzieścia pięć lat funkcjonuje już w Bolesławcu.
Teraz od Katarzyny. Co z centrum przesiadkowym?
Centrum przesiadkowe, firma, która wygrała przetarg na, na opracowanie dokumentacji, wycofała się z tego. Myśmy poszli do sądu. Sąd orzekł zwrot wszystkich pieniędzy, które tam zostały wydane, nawet z pewną nadwyżką, bo z odsetkami. Więc będziemy do tego tematu musieli wrócić. No niestety tamta firma a, najpierw wygrała przetarg, a później a, uznała, że nie jest w stanie tego wykonać, miała jakieś problemy finansowe i inne. My nie straciliśmy finansowo, natomiast straciliśmy czas, co nie znaczy, że my nie, nie, nie chcemy w tym miejscu wykonać najważniejszego elementu, czyli wykonać parkingu obok dworca kolejowego. Mamy taki wniosek zapisany w Z I T Z O W, w tym dokumencie, który ostatnio podpisywaliśmy i chcielibyśmy jeden z takich parkingów wykonać Dla starszych mieszkańców to będzie wiadomo gdzie, czyli tam, gdzie kiedyś był Światowid. Tam jest możliwość zrobienia parkingu, który będzie w pewnym stopniu łagodził problemy związane z parkowaniem tych, którzy korzystają z dworca.
Teraz, panie prezydencie, kilka pytań od Bartka. Dlaczego komunikacja miejska nie dociera do gminy wiejskiej Bolesławiec?
Dobry Bartku. Dlatego, że nie ma podpisanego porozumienia, dlatego, że gminy wiejskiej nie stać na takie rozwiązanie, dlatego, że gmina wiejska to jest trzydzieści wsi i doprowadzenie do każdego od Kozłowa na północy, aż tam na południu do granicy z powiatem lwóweckim kosztowałoby bardzo dużo pieniędzy. Natomiast tę lukę wypełniają inne, inne zakłady, inne firmy, które proponują, z tego co wiem, chociażby P K S czy inne, dowóz do Bolesławca. Ale przypomnę też, to była nasza decyzja, że bezpłatna komunikacja miejska nie jest tylko dla mieszkańców, ale też dla wszystkich, również dla Bartka i wszystkich tych, którzy e, mieszkają poza Bolesławcem.
Kolejne pytanie. Czy dysponuje pan danymi dotyczącymi zwiększenia się przez, yy, przez to, nie, natężenia ruchu w mieście i jego zakorkowania?
Ja mogę powiedzieć, że liczba osób jeżdżących bezpłatną komunikacją zwiększyła się o ponad sto procent. Od momentu, kiedy uruchomiliśmy, widać to po autobusach, wielokrotnie kiedyś zwracano mi uwagę, że autobusy woziły powietrze przed wprowadzeniem, że były takie kursy. Natomiast dzisiaj widać wyraźnie, oczywiście, które kursy są najważniejsze, ale to jest też ogromny, ogromna atrakcja dla osób wykluczonych transportowo. To jest propozycja dla osób, które nie chcą parkować w strefie, mogą zaparkować poza strefą i dojechać autobusem do centrum. No i też, ponieważ kupujemy autobusy, kolejne autobusy elektryczne, duży spadek emisji tych wszystkich substancji szkodliwych do powietrza atmosferycznego.
Kolejne pytanie. Dlaczego Miejski Zakład Gospodarki Komunalnej nie obsługuje mieszkańców gminy wiejskiej Bolesławiec, a robi to firma z Jawora? I związane z tym, czy ratusz składał ofertę gminie lub był zaproszony do postępowania przetargowego?
Miejski Zakład Gospodarki Komunalnej jest zakładem, w którym sto procent udziałów ma gmina miejska, a Zakład Gospodarki Komunalnej wybiera te miejsca, w których mu się to opłaca, ponieważ z tego co wiem, oferta tej firmy zewnętrznej była bardziej atrakcyjna cenowo, więc zakład nie ma obowiązku. Dla nas najważniejsze, dla mnie jako prezydenta miasta, jest to, żeby problem usług komunalnych rozwiązywać do granic miasta, a tam, gdzie można, tak jak na przykład w, w, na przykładzie wodociągów, rozszerzać to i myśmy rozszerzyli to już o cztery gminy, tak? Gmina Wiejska, Lwówek Śląski, Wleń, a mamy już kilka gmin, które chcą się do tego systemu przyłączyć. My mamy w tym interes, bo sprzedajemy tam wodę. Oni mają interes, bo mają czystą wodę i trochę tańszą cenę wody, bo obsługuje to kompleksowo nasza firma.
Kolejne pytanie. Dlaczego abonament parkingowy w strefie płatnego parkowania jest tak drogi dla osób z ościennych gmin, które przecież dojeżdżają do Bolesławca do pracy, odwożą dzieci do szkół, na zakupy, et cetera. Tam de facto wydają pieniądze.
Abonament nie jest droższy niż w innych miastach, natomiast my to trzeba odwrócić. Myśmy stworzyli bardzo dobry system ulg dla mieszkańców Bolesławca, bo oni płacą podatki, oni utrzymują te parkingi i rzeczywiście dla mieszkańców Bolesławca abonament jest no, wyjątkowo tani, tak bym powiedział, dwadzieścia złotych za miesiąc, czy dwieście złotych rocznie, to wychodzi wtedy szesnaście złotych za miesiąc. Możliwość parkowania przy swojej ulicy i ulicach przyległych, więc jest bardzo dużo ulg dla mieszkańców. Natomiast jeśli chodzi o ten abonament dla niemieszkańców, on jest na poziomie zbliżonym do wielu, wielu, bardzo wielu miast, w których strefy parkowania funkcjonują. Myśmy to ostatnio badali, miasta zdecydowanie mniejsze od Bolesławca takie strefy też już mają.
Czy jest pan zwolennikiem przyłączenia gminy wiejskiej Bolesławiec do gminy miejskiej?
Ja tak, natomiast gmina wiejska nie. Ja generalnie jestem za tym, żeby uprościć system administracyjny w Polsce, bo on jest archaiczny, on jest stary. Należałoby zlikwidować sporą część powiatów albo w ogóle zastanowić się nad powiatami. Należałoby w pierwszym rzucie zlikwidować wszystkie gminy obwarzankowe i przyłączyć do tych aglomeracji miejskich, bo proszę Państwa, no przecież miasto się rozlało. Tak naprawdę Dobra, Kruszyn, a, no, Bożejowice, Otok, to są, to jest miasto. Tam są, dla tych ludzi to jest tylko sypialnia, natomiast całe centrum życia jest w Bolesławcu. Byłoby to z korzyścią zarówno dla mieszkańców e, miasta, bo nam się kończy przestrzeń wolna, chociażby jeśli chodzi o działki dla inwestorów, ale byłoby to duża ulga dla mieszkańców gminy wiejskiej.
Czy miał pan wpływ na decyzję o instalacji kamer w ramach systemu Kanard na skrzyżowaniu ulic Tysiąclecia i Chrobrego? Jeżeli tak albo nie, czy miasto partycypuje w zyskach z tego tytułu?
Ja nie tylko nie miałem wpływu, ale nawet nie byłem informowany o tym, że na tym skrzyżowaniu I T D zamieściło te kamery. Prawie wszystkie albo wszystkie skrzyżowania świetlne nie podlegają prezydentowi, tylko staroście, bo to są skrzyżowania najczęściej dróg wyższej kategorii niż, niż drogi gminne. Uważam, że ten system jest źle zrobiony, jeśli chodzi o to skrzyżowanie z ulicą Tysiąclecia. Z tego co wiem, to pan starosta ostatnio mi mówił, że będzie pracował nad tym, żeby to zmienić, ale powtarzam, I T D, inwestor, nie zwracał się do nas o cokolwiek, jeśli chodzi o montaż tych urządzeń. Zresztą znam paru moich znajomych, którzy też z zaskoczeniem otrzymali pierwsze mandaty.
Kolejne pytanie od Bartka. Dlaczego w Bolesławcu nie ma porządnego marketu budowlanego, jest natomiast aż kilka dużych spożywczych?
No dlaczego nie ma? Dlatego, że do tej pory nikt tu nie zainwestował, tak? A jest market, w zasadzie no są, jest Mrówka, jest Intermar- Bricomarché, są sklepy Majstra, ale rzeczywiście ja wiem, że ludzie czekają na to. Ja czytając to pytanie, po przeczytaniu tego pytania zadzwoniłem do inwestora, który planuje budowę na ulicy Staroszkolnej. Wczoraj dzwoniłem i mówił, że jego decyzja jest taka, że najpierw musi wybudować rondo, rondo, które będzie stanowiło zjazd z tej średnicy obwodnicy miejskiej i e, e, formalizują się ostatnie decyzje dotyczące możliwości zbudowania tego ronda. W momencie, kiedy już ten Z R I T będzie zakończony, czyli to jest zamiar realizacji inwestycji drogowej, to wtedy on buduje rondo i dopiero po wybudowaniu ronda planuje budowę marketu budowlanego na ulicy Staroszkolnej.
Teraz od kolejnego bolesnego pytanie. Dlaczego pan prezydent i pan prezes M Z K podzielili mieszkańców na dwie kategorie, na tych lepszych i gorszych? Ci lepsi mają dojazd do celu, a gorsi muszą bawić się przesiadkami.
Proszę mi pokazać takie miasto, w którym wszyscy mieszkańcy mają, że tak powiem, przystanek pod swoim domem. Bardzo dużo ludzi tego chce. Proszę pamiętać, że to jest usługa bezpłatna, ale nawet jak była płatna, to myśmy dwie trzecie musieli dopłacać do tych biletów, bo inaczej przy tej cenie nikt by nie jeździł. Niewiele osób by jeździło. A w żadnym mieście sieci nie ma tak skonstruowanej. Bolesławiec jest stosunkowo niedużym miastem. Ja we Wrocławiu, w Legnicy czy w Warszawie nie mam żadnego problemu z tym, że czasami trzeba podejść nawet kilometr do tego, żeby wsiąść w przystanek, więc sieci są skonstruowane, my nad nimi cały czas pracujemy, ale one są skonstruowane tak, żeby rzeczywiście te główne ramy, ten szkielet, tą, tą, takie aorty, żeby dawały możliwość dojazdu do pracy czy do szkoły.
Mamy sezon grypowy, a pan ma władzę i wiedzę. Ile dawek szczepionek zostało zaaplikowanych w naszych instytucjach? Ostatnimi laty wszyscy się prześcigali w informowaniu nas, bo to było ważne. A dzisiaj nikt nie informuje, ile szczęśliwców zostało uratowanych.
Nie mam wiedzy na temat tego. Ja sam się zaszczepiłem na grypę.
Dobrze, kolejne pytanie. Dlaczego po utworzeniu strefy płatnego parkowania prezydent nie wykonał wymaganych przepisami ustawy o drogach publicznych i uporczywie z premedytacją nie wyznaczył miejsc parkingowych dla osób niepełnosprawnych? Utworzenie strefy płatnego parkowania to zmiana organizacji ruchu. Powstały też zupełnie inne nowe miejsca parkowania, na przykład części przy ulicy Piaskowej i w kilku innych miejscach. Dlaczego prezydent nie dopełnia swoich obowiązków, szczególnie wobec najsłabszych Bolesławian?
Ten przepis nie obowiązuje w przypadku wejścia, gdzie są już miejsca parkingowe. Natomiast miejsc dla niepełnosprawnych jest sporo.
Gdybyśmy każdemu niepełnosprawnemu chcieli zapełnić miejsce jedno, to praktycznie nie mielibyśmy już innych miejsc parkingowych. Jest bardzo dużo osób, które, które dysponują opinią, odpowiednią decyzją o tym, że są osobami, osobami niepełnosprawnymi. Mieliśmy taki przypadek ostatnio na ulicy Fabrycznej i tam też problem został rozwiązany w ten sposób, że rzeczywiście uznano, że te miejsca parkingowe są w wystarczającej ilości.
Teraz takie trudniejsze pytanie dla pana. Kiedy w końcu odejdziesz? Tak?
Z padołu ziemskiego nie zamierzam jeszcze, czym może zmartwię niektórych odchodzić. Natomiast jeśli chodzi o funkcję prezydenta, to mam wielką nadzieję, że za pięć lat, tak, po zakończeniu następnej kadencji.
Kolejny, od Anny mamy teraz trzy pytania. Co miasto robi, aby zatrzymać młode pokolenie w Bolesławcu?
Ja uważam, że młodzi powinni podróżować, młodzi poz- powinni poznawać świat. A ja widzę po swoich dzieciach. Mnie bardziej cieszy to, kiedy ci młodzi wracają, bądź też przenoszą się inni młodzi, którzy do Bolesławca przyjeżdżają. Natomiast wartość osoby młodej, która zobaczy trochę świat, e, zobaczy inne rozwiązania a, i zdecyduje o powrocie do Bolesławca, jest e, dużo większa. Ja apeluję do młodych, żeby korzystali z tego, że świat jest dla was otwarty, że jest wolność, że jest możliwość przemieszczania się, że są tanie linie lotnicze, że mamy paszport w domu, bo myśmy takich możliwości nie mieli. Natomiast, powtarzam, Bolesławiec was przyjmie zawsze z otwartymi rękami, a mieszkań jest bardzo dużo, będą następne, pracy jest bardzo dużo i też jest dużo możliwości spędzania wolnego czasu, edukowania dzieci, zakładania rodziny. Wszyscy to podkreślają ci, którzy do Bolesławca się skądś sprowadzają, gdzieś tam z Lubania, ze Zgorzelca, rozmawiałem z takimi osobami i wszyscy podkreślają, że ta oferta dla tych ludzi jest zdecydowanie większa niż nawet w niektórych miastach dużo większych od Bolesławca.
Kolejne pytanie od Anny. Dlaczego mieszkańcy z mniejszych miejscowości są wykluczeni komunikacyjnie? Ostatni autobus o osiemnastej.
To jest pytanie chyba do prezesa P K S u. P K S jest instytucją powiatową.
I ostatnie pytanie Anny. Dlaczego obywatele Ukrainy są zatrudnieni w pierwszej kolejności?
Ja nie znam takich przypadków, żeby zatrudniani byli w pierwszej kolejności, więc nie wiem, o co chodzi. Wiem, że w niektórych zakładach rzeczywiście zatrudnia się poprzez agencję pracy tymczasowej i tam nie tylko osoby z Ukrainy, ale z różnych krajów z całego świata. Ale to jest związane z brakiem rąk do pracy. W Bolesławcu w tej chwili mamy brak rąk do pracy w niektórych firmach.
Ostatnie pytanie teraz panu zadam w tej serii pytań. No pytanie sto siedemdziesiąt w sumie, my jesteśmy daleko jeszcze. I ostatnie pytanie będzie takie. Panie prezydencie, czy dojdzie do budowy nowego Wielopowierzchniowego marketu budowlanego, tak jak to było zapowiadane? Czy proces wymiany, i to byłoby, to już pan odpowiadał na to pytanie, i to ostatnie pytanie byłoby takie, czy proces wymiany oświetlenia ulicznego już się zakończył i czy będzie więcej oświetlenia nad pasami dla pieszych na głównych ciągach komunikacyjnych w Bolesławcu?
Trwa cały czas weryfikacja, kwestia ustawiania tych opraw, kwestia wzmacniania niektórych. Tam ważne jest to, że na przykład strumień światła musi być na podstawie audytu i na podstawie norm Unii Europejskiej, która dzisiaj mówi o tak zwanym zaśmiecaniu nieba.
Mhm. Mhm.
Więc to jest inne, to są inne zasady niż kiedy tworzono. Planujemy kolejne trzysta lamp oświetleniowych, głównie w podwórkach dostaliśmy, zdobyliśmy na ten cel pieniądze. Natomiast jeśli chodzi o przejścia do pieszych, to będą kolejne przejścia nie tylko przez nas realizowane, ale chociażby na ulicy Fieldorfa Nila Generalna Dyrekcja planuje doświetlenie przejścia z ulicą Agatową. A ulica Wesoła będzie doświetlona. Ustaliliśmy doświetlenie chociażby przejścia dla pieszych obok szpitala, tam koło przystanku autobusowego. Także to jest, my jako jedni z pierwszych wprowadzaliśmy doświetlenia przejść dla pieszych i to jest proces, który będzie trwał. Ja bym chciał, żeby każde przejście dla pieszych w Bolesławcu było oświetlone specjalnym strumieniem światła, tak żeby kierowca z daleka, szczególnie kiedy jest, kiedy jest plucha, widział z daleka tego pieszego.
Panie prezydencie, bardzo dziękuję za pierwszą serię pytań.
Dziękuję.
Kolejną zadamy nieco później. No, tych pytań jest sto siedemdziesiąt. W tej chwili zadaliśmy około trzydziestu tylko. Dziękuję za tą część.
Dziękuję.